Hej, witajcie w nowej serii na kanale pod tytułem BATCAVE, gdzie omawiać dla was będę ciekawostki ze świata superbohaterów zarówno od D C, jak i Marvela. Na pierwszy ogień dowiemy się, kto oprócz samego Thora mógł podnieść jego młot. Mjolnir, młot boga burzy i piorunów. Wykuty w sercu gwiazdy, jak mówi legenda. W rzeczywistości przez krasnoludy z Nidavelliru i zaklęty przez Odyna, daje posiadaczowi niezwykłe moce, o ile uzna go godnym. Choć Thor nieraz gubił swój młot, to najczęściej wracał ostatecznie w jego ręce. W międzyczasie jednak przewinęło się parę osób, które młot Thora mogły podnieść. Czym innym jest jednak posiadanie mocy Thora, a czym innym samo podniesienie broni. Skupmy się więc na tych, którzy broń po prostu byli w stanie podnieść i oczywiście porządnie nią przywalić. A wbrew pozorom takich postaci jest całkiem sporo. Beta Ray Bill, czyli cyborg Scorbin, strzegący swój lud, a także członek grupy zwanej Omega Flight. Po napotkaniu Thora i wdaniu się z nim w walkę, młot na chwilę przepada, by zostać potem odkrytym i podniesionym przez Billa. Ponieważ służy on swoim ludziom, młot uznaje go za godnego. Zresztą niedługo potem sam Odyn obdarowuje go jego własnym młotem, Stormbreakerem. W marvelowskim Ultimate World Magneto także dzierży broń Thora, choć w nieco inny sposób. Ta wersja Magneto, zrujnowana psychicznie po śmierci jego dzieci Quicksilvera i Scarlet Witch, dzięki mocy władania każdego rodzaju metalem, potrafi korzystać z młota jak ze zwykłego oręża. Tyle, że podnosi go dzięki swym umiejętnościom, a nie godności, którą miałby oceniać artefakt. Eric Matterson to kolejna persona, która uniosła młot Thora, choć znów odbyło się to w nieco niekonwencjonalny sposób. Śmiertelnie ranny jako przypadkowa ofiara w walce Thora ze złoczyńcą, zostaje scalony z Thorem w jedną osobę przez Odyna, który pragnie w ten sposób ocalić jego życie. Dzięki temu, gdy Thor potrzebuje nieco odpoczynku jako zwykły cywil, wciela się w postać Erika, którego świadomość wciąż pozostaje aktywna. Dzięki temu Eric mógł niejako władać młotem, później jednak został ponownie rozdzielony i otrzymał od Odyna swój własny oręż zwany Thunderstrike'iem. Awesome Android czy też Awesome Andy to pewien robot potrafiący kopiować wszystkie właściwości napotkanych istot. Gdy napotyka Thora, kopiuje jego cechę, która czyni Thora godnym swej broni, czyli czystość serca. Dzięki temu bez problemu podnosi z ziemi Mjolnira. Vision to kolejna postać, która potrafi władać bronią boga piorunów, co zresztą mogliśmy obejrzeć w filmie. To jednak dość duża zmiana w stosunku do komiksowej wersji tej postaci, która nigdy młota nie podniosła. Filmowe uniwersum Marvela obrało jak widać własną ścieżkę. Storm, będąca oczywiście kultową X-Menką, ma z Thorem nieco wspólnego, głównie przez moce, którymi włada. Swojego czasu za sprawą machlojek Lokiego Storm walczy z Thorem i pokonuje go w pojedynku.
Korzysta wtedy z jego młota, by zniszczyć własny oręż zwany Stormcasterem. Superman oczywiście także dostąpił zaszczytu podniesienia młota Thora zaraz obok tarczy Kapitana Ameryki, jednakże po zadaniu niszczącego ciosu przeciwnikowi nie był już w stanie ponownie podnieść artefaktu. Twórcy komiksu tłumaczyli to tym, iż czystość serca nie jest stale nadaną cechą charakteru i może się zmieniać w zależności od sytuacji czy wydarzenia. Kapitan Ameryka, który w filmowym uniwersum sprawił, że młot jedynie drgnął, w komiksie używał oręża dwukrotnie. Raz, by po prostu podać go Thorowi, drugi raz używając go jako broni, gdy jego tarcza została zniszczona. Wonder Woman także miała młot w rękach, który dał jej niezłego kopniaka, jeżeli chodzi o jej moce. Jednakże Amazonka, mimo posiadania tej unikalnej broni, nie zdecydowała się na jej użycie, by pozostać honorową w pojedynku ze Storm. Nie wyszło jej to jednak na dobre, bo przeciwniczka ostatecznie wygrała. Loki od zawsze był zazdrosny o moce swego przyszywanego brata, jednakże dopiero podczas zdarzenia zwanego inwersją miał okazję położyć łapska na jego broni. W wyniku pewnych wydarzeń stał się bogiem heroizmu i prawdy, przy okazji zostając nowym Avengersem, Thor natomiast nowym złoczyńcą. W trakcie pojedynku braci Loki korzysta z młota Thora, jednak nie na długo, bowiem zaklęcie w końcu ustaje i tym samym Loki staje się niegodny, by dzierżyć mityczną broń. Jane Foster to aktualnie najbardziej rozpoznawalna postać władająca młotem, ale i mocami Thora, gdyż to ona na chwilę obecną jest po prostu Thorem. Gdy syn Odyna przestaje być godnym, Jane staje się jego następczynią i kontynuatorką jego przeznaczenia. Mamy jeszcze niejakiego Torga, czyli Simona Waltersona, który został na zawsze przemieniony w żabę. Znajdując odłamany kawałek młota, przerabia go w miniaturową wersję młota, zyskując potężne, choć adekwatne do swego rozmiaru, moce burz i piorunów. Z czasem zostaje także obrońcą zwierząt w Central Parku. Serio. Także wskrzeszony ojciec Odyna, Bor, mógł bez problemu posługiwać się młotem, co wyczytacie z komiksu Thor numer sześćset. Bor, zaatakowany przez legendarną broń, bez problemu łapie ją w powietrzu i po prostu odrzuca. Na listę trafia jeszcze Volstagg, który przywołał do siebie młot Thora po zniszczeniu Ultimate Universe. Broń została przywołana przez jego gniew i zamieniła go w Thora wojny. Młot, będący oryginalnie z innego uniwersum, po trafieniu do głównego uniwersum Marvela, stał się spaczony i zły, dzięki czemu Volstagg był jego czasowym posiadaczem. Komiksy serii What If wprowadzają także alternatywne, dość szalone postacie, które podnosiły młot Thora. Między innymi jest to Rogue, Czarna Wdowa, a nawet, uwaga, uwaga, Conan Barbarzyńca. Na listę można by także dodać Hulka oraz Czerwonego Hulka, gdyż oni także niejako posługiwali się młotem, choć akurat ich sposób na to był nieco inny. Jeżeli brać pod uwagę każde możliwe uniwersum i zdarzenia komiksowe, to z serii Thor z dwa tysiące piętnastego roku wynika, że praktycznie każda postać w uniwersum dzierżyła młot Thora. Spowodowały to tak zwane sekretne wojny doktora Dooma, który stworzył jednostki zwane Thor Corps. Każdy bohater z każdego świata został przerobiony na wizerunek Thora, dzierżąc swój własny młot. Mieliśmy więc do czynienia z Dino-Thorem czy Thorową wersją Groota. Tyle, że żadna z tych postaci nie podnosi de facto jednego i jedynego młota Thora, więc jest to raczej bardziej ciekawostka. Swoją drogą Deadpool swojego czasu też woził się z młotkiem, ale jak się okazało, ten nie był prawdziwy. A szkoda.
To wszystko w tym temacie. Dzięki za oglądanie. Koniecznie zostawcie komentarz, co sądzicie o nowej serii, jakie tematy poruszyć w kolejnych odcinkach, może coś o kamieniach nieskończoności, albo o tym, co znajduje się w jaskini Batmana. Dajcie znać. Do zobaczenia.